Siemanko, siemanko, z tej strony Krystian Chlebowski, Beardcooking, na drugie Mohamed. Będę dzisiaj kręcił kepsa, ale troszeczkę w innej wersji, bo będzie to kapsalon. Nie wiem, czy wszyscy wiecie, co to jest kapsalon, ale to taka holenderska forma podania kepsa. Więc jeszcze może coś opowiem Wam później, a teraz zabierajmy się do pracy, powiem Wam, czego będziemy potrzebować. Mięso z kurczaka. Ja tu mam z udek, oczywiście bez kości. Ja wolę takie mięsko, to jest bardziej treściwe, bardziej się nadaje. Pierś jest za sucha, jak dla mnie. Tak, 350 gramów mamy te mięska. 1 do 1 w porcji mamy frytki. 350 gramów również. No i co? Reszta to dodatki. O reszcie opowiem Wam później. Zabieram się do pracy. Słuchajcie, najważniejsze to teraz pokroić sobie na mniejsze kawałeczki to mięsko. Nawet jeżeli macie czas, to możecie to wcześniej zrobić i sobie przyprawić. Ale ja dziś nie miałem czasu, również można to od razu doprawić przed przygotowaniem. Nie dzisiaj o mięso chodzi, ale o podanie, bo robimy dziś kapsalona. Tak, kochani, dobrze słyszycie. Nie wiecie pewnie, co to w ogóle znaczy. Kiedyś też nie wiedziałem. Jak pierwszy raz do Holandii przyjechałem, to znajomi zabrali mnie na kepsa. Wtedy pierwszy raz jadłem kapsalona. Kapsalon po holendersku znaczy zakład fryzjerski, czyli tak potocznie fryzjer. Ta nazwa wzięła się stąd, że kiedyś w Amsterdamie był taki fryzjer, który właśnie w takiej formie sobie za każdym razem zamawiał kebab w pobliskiej kebabowni. Tak wyglądała ta opowieść, kochani. Słuchajcie, trochę tutaj sobie oliwki damy do tego mięska. Przyprawę. Ja mam tu przyprawę swoją, sprawdzoną. Gyros kebab. Możecie kupić takie mieszanki w każdym sklepie dowolnym. Więc jaką lubicie, taką sobie weźcie. Oddzielny film będzie zrobienia prawdziwego domowego kebaba i mieszanki przypraw. Ja tu sobie wrzucam takie dwie łyżeczki tej przyprawy. Mieszam sobie to dobrze to mięsko. Odstawiam na chwilkę, niech nam się to przegryzie, a w międzyczasie wypuszczę psa. Patelnię mam już rozgrzaną, ja mam tu grillową patelnię uszykowaną do tego. Ona już jest tutaj bardzo dobrze rozgrzana. No i co? Na takim średnim ogniu sobie to mięsko będziemy tutaj podsmażać. Ok, to co? Teraz mogę sobie frytki wstawić. Frytki lądują do airfryera, 15 minut, 200 stopni. W międzyczasie, teraz jak będziemy czekać za mięsem i za frytkami, przyszykuję sobie sos. Sos czosnkowy będzie nam potrzebny. Do sosu będzie potrzebne niewiele składników, ale mamy tu. Tu mam dwie czubate łyżki jogurtu greckiego, jedną łyżkę majonezu, daję łyżeczkę słodzidła. U mnie jest to erytrol, możecie dać cukier, co chcecie możecie dać. Sól daję, pieprz, trochę cytrynki. Najważniejsze, czosnek. Siekam czosnek bardzo drobniutko. Powiem tak, normalnie bym go sprasował, ale praska mi gdzieś zginęła, więc po prostu pokroję go. Tak samo dobry będzie. Ok, czosnek już mamy tutaj, więc sobie wymieszam to. Termoobieg 220 stopni, bo będzie nam potrzebny piekarnik. Teraz Wam wytłumaczę, jak w ogóle będzie wyglądało to podanie. Mam tu takie piękne półmiseczki i tu będziemy wkładać frytki, na to będziemy dawać mięsko, na mięsko trochę sosu i to wszystko posypiemy żółtym serem i wstawimy na chwilkę, żeby się zapiekło, do piekarnika. Przyszykuję sobie dodatki. Tak, ogóreczek nam będzie potrzebny, cebula czerwona, pomidorki na pół sobie tylko poprzekrawam, jalapeno, ser feta, no i sałata. No dobrze, moi mili, mięsko mamy praktycznie gotowe. Te frytki już wyciągam. I nie muszą być tak, wiecie, zrobione na maksa, bo jeszcze będą do piekarnika szły, więc żeby nie były za twarde. Mięsko wyłączam, bo już niepotrzebne. Podzielę sobie na dwie części mięsko i daję mięsko sobie tutaj na te fryteczki. Słuchajcie, sosik czosnkowy tu dajemy. Ser ląduje tutaj na to mięsko. Myślę, że tak 50-60 gramów. Słuchajcie, tu miałem 100 gramów tego sera, to jest bardzo na bogato. Te nasze półmiseczki, 220 stopni, termoobieg. A w międzyczasie sobie jeszcze tu tą sałatę pokroję. Słuchajcie, termoobieg 5 minut, 220 stopni. Pięknie się nam zapiekło. Dajemy sobie dodatki, co chcemy tutaj. Bo ogóreczka damy, pomidorków, cebulka. No i serka tu jest na bogato ogólnie, no co wam powiem. Niby fast food, ale nic takiego niezdrowego tutaj nie znajdziecie. Nawet to mięso też byście mogli sobie w airfryerze zrobić, więc to już by było w ogóle beztłuszczowe. Okej, mam tu jeszcze jalapeno. Słuchajcie, ja to jeszcze raz sosikiem traktuję.
Ok. No i co? Na koniec przykrywamy to sałatą. No i co wam powiem? Mi już ślinka cieknie. Zaraz będę zajadał. Spróbuję i powiem wam, co mi z tego wyszło. Zobaczcie, fryteczki, mięsko, serek się ciągnie. Pierwsza klasa. Naprawdę. Jeżeli jeszcze nie jedliście kapsalona, to polecam. No i zróbcie sobie w domu taką wersję. Nie potrzeba dużo przygotowań. Łatwy przepis. No i co? Dziękuję, że mnie oglądaliście. Do Królestwa Kebabów jeszcze Was zaproszę. Zrobimy w bułce, tortilli, co tylko będzie chcieć. I co, no? Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, no to zapraszam. Pozdro. Kebab Kapsalon. Zapraszam do mojego Królestwa Kebabów. Patrzcie, co tu się dzieje. Zobaczcie. Mięsko, gyros kebab, serek, warzywka, fryteczki. Wszystko, czego potrzebujesz. Zapraszam na mój kanał, jeżeli interesują Cię kebaby.